Mhm. Co będzie dla pana? No, już to sprzedaję. Tą laskę. No, proszę. Okay. Pięć, tyle złotych. Karol, już moja praca skończona. Co to jest? Okej. Dziwne trochę, ale łapię. No i... I co jest? Ej, teraz to rzucę. Może to się pojawi to coś. Trzy, cztery. No. Co jest? Nie. Jak to możliwe? Okej. Okay. Ja mam jakieś zwidy, ja stąd idę. Ciekaw jestem, czy to nadal jest. Uwaga. Hmm. Nie ma. Ładne łóżko. Może sobie tu posiedzę. Co to? Nie, co to jest? Ja już mam jakieś zwidy na maksa. Okej. Okay. A masz. Okej. Okay. Ja na zawał ze... prawie zeszłem przez to. Muszę jeszcze to i to. Mam tego dość. Mam tego dość. Zaraz. Co to? Nie gadaj. Co to jest? Mam dość. Mam dość. Nie. Zaraz się pójdę przespać tylko. Se pomyślę. Czy idź, czy iść jeszcze na kasę, czy kolejnego dnia? Może za godzinkę, bo jeszcze dzień jest, ale idę się przespać. I co jest? Za to pociągnę. Co? Co? Co jest? Gdzie to jest? Gdzie kosa? O Jezu święty. Okej, teraz dobrze łapię. Trzy, cztery. Co jest? Jesteś tu, duchu niewidzialny. Nie ma go. O nie.
Gdzie to znów jest? To nie jest ten koniec. Idę już spać. Mam dość. Ja pier... Lipka dość. Jezu. Co jest? Tego nie ma. Ajaj. Kim ty?